Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku z Microsoft Flight Simulator 2024. Ja jestem WTS, a dzisiaj chciałem Was powitać na moim biurku lotnisku. Zwykli ludzie mają myszkę, klawiaturę i kawę, a ja mam MCDU, EFIS, autopilota, przepustnicę i radery jak w Airbusie. W sumie komputer do pracy też tu jest, tylko on decyduje, czy wyląduje w Berlinie, czy przypadkiem może w Londynie. No dobra, to odpalamy i zobaczymy, czy moje biurko nadaje się do latania, czy bardziej do pracy z Excelem. Dobra, moi drodzy, jesteśmy przy moim stanowisku, przy moim symulatorze lotu. Można to tak nazwać, mój domowy symulator lotu. I teraz tak, słuchajcie, co ja tutaj posiadam? Pierwsza rzecz, MCDU, czyli komputer samolotu. Druga rzecz, EFIS oraz autopilot, czyli panele samolotu cały czas. Oraz słuchajcie, przepustnica i na górze radio. Oczywiście do sterowania joystick. Słuchajcie, ja w tym momencie lecę, lecimy do Turcji, jesteśmy w trakcie lotu i słuchajcie, będę Wam po kolei opowiadał, co znajduje się w każdym z tych urządzeń, co możemy zrobić. Słuchajcie, teraz tak, pierwsze to jest MCDU. Tutaj, jak klikniemy właśnie Flight Plan, wyświetla nam się po kolei Flight Plan i tutaj lecimy do punktu Tenlo. Tak jak widzicie, mamy do niego 15 mil i dalej przechodzimy po planie lotu. Tutaj wchodzimy na drogę powietrzną Uniform November 127 i słuchajcie, po kolei lecimy. Tutaj mamy po prawej odległości, prędkości. Możemy kliknąć sobie na przykład Init i słuchajcie, mamy tutaj, że lecimy z Echo Golf Golf Whiskey do Lima Tango Alpha India, czyli z Luton London, z Londynu Luton, z lotniska do właśnie Turcji, Antalii. I słuchajcie, tutaj mamy flight number, czyli numer lotu, cost index. Słuchajcie, na stronie PERF obecnie procedura wylotu już została pominięta, ale słuchajcie, mamy Descent, czyli schodzenie. Mamy, słuchajcie, approach, który będziemy wypełniali w momencie, kiedy będziemy podchodzili do lądowania. Mamy tutaj RATNAV, gdzie wpisujemy na przykład ILS-a, czy VOR1, VOR2, które oczywiście możemy sobie zaprogramować. Tutaj musimy wpisać częstotliwość i wtedy tutaj na przykład ADF czy VOR włączyć na tym panelu poprzez przekręcenie i tam się włącza VOR. Słuchajcie, oprócz tego w MCDU mamy też, słuchajcie, menu. Mamy informację na przykład Position Monitor, gdzie pokazuje nam poszczególne nasze położenia nawigacyjne. Mamy, słuchajcie, progres, gdzie widzimy, że do celu jest 1141 mil do lotniska LTAI. I słuchajcie, możemy też kliknąć report i tutaj mamy do punktu top of descent, czyli do punktu zniżania z wysokości FL 330 zostało nam 1058 mil. Do tego nam służy komputer, żebyśmy mogli sobie te wszystkie rzeczy wypełnić. Ma pełną klawiaturę, klawiaturę numeryczną oraz wszystkie podstawowe rzeczy. Dzięki oprogramowaniu, słuchajcie, możemy sobie też przypisać go do takich samolotów jak A350 czy A380, które to MCDU ma trochę inne, ale jednocześnie z tego właśnie od WinWings firmy możemy korzystać nawet przy innym ułożeniu. Z podstawowych funkcji takich jak Flight Plan, Init, RATNAV, Progress, Perf możemy korzystać na tym urządzeniu. Dobra, teraz słuchajcie, przejdziemy do joysticka. Joystick jest też firmy WinWing. No i wygląda, to jest bardzo podstawowy joystick, ale to jest joystick leworęczny, słuchajcie. Oni nie mają dużo tych leworęcznych dostępnych. Ja myślę, że jest bardzo fajnie wykonany. Szczególnie tutaj te LEDowe paski i to podświetlenie LED tutaj na dole. Oczywiście ma wibrację. Tutaj jak widzicie na ekranie mamy zapalone światło. Jesteśmy w kokpicie i słuchajcie, koło mnie siedzi Stefani. I słuchajcie, na przykład tutaj mam światło, gasimy światło, siedzimy po ciemku ze Stefanią.
I teraz zapalamy jedno światło, mocniej i mamy. To jak sobie przyporządkujemy klawisze, to akurat każdy może sobie zrobić, jak chce. Polecam na moim kanale, jeżeli na przykład używacie SpadNexta, będę w stanie Wam pomóc, jeżeli mielibyście jakieś problemy. SpadNext to jest program do przypisywania ustawień naszych kontrolerów w samym symulatorze. Takich poleceń, których akurat Microsoft Flight Simulator 2024 nie ogarnia, to SpadNext pomaga nam te rzeczy zaprogramować. Słuchajcie, teraz przechodzimy do EFIS i tutaj mamy ciśnienie standard. Obecnie jesteśmy na 33 tysiącach stóp i w tym momencie jak wcisnę tak, to mamy ciśnienie 10,02. Ja jakbym chciał mieć naturalne ciśnienie standard, ustawiłbym 10,13. Ale słuchajcie, w Airbusach jest tak, że wystarczy pociągnąć i od razu mamy standard. Tutaj Flight Director, tutaj podejście ILS, tutaj na przykład możemy zmienić na MFD ekran na NAV, czy na podejście VOR, albo na podejście ILS. Jak najbardziej to wszystko działa. Na górze mamy poszczególne na przykład waypoint. Możemy włączyć punkty i te punkty koło nas się pokażą. Ja teraz je wyłączę. Słuchajcie, na przykład airport i najbliższe lotniska, jak teraz przybliżę 40, 20 mil, nie widać żadnego lotniska, ale na 30 też nie, na 40 i słuchajcie, tutaj już widać lotnisko. Ja sobie przybliżę, żeby zobaczyć. ETSI, Echo Tango Tango Sierra India oraz Echo Tango Sierra November. Widzi mi dwa lotniska. Jakbym musiał znaleźć jakieś lotnisko bardzo szybko, to widzę, że ono jest w odległości 80 mil ode mnie. Słuchajcie, teraz ustawimy z powrotem na normalny plan lotu. Ja dam odległość 320 mil, bo kawał drogi przed nami. Teraz przechodząc do autopilota. Mamy tutaj przyciski do zarządzania prędkością, kursem. Obecnie to jest Managed, czyli Managed to jest na razie zarządzane przez komputer. Słuchajcie, wysokość Tor lotu, obecnie to jest po prostu z nawigacji wzięte, oraz prędkość, to wszystko jest zarządzane przez komputer. Jeżeli na przykład wciśniemy, nie, przepraszam, pociągniemy, no to włącza nam się heading 102 i teraz lecimy tak jak heading 102, na przykład możemy sobie ustawić heading 99, samolot skręca. Heading z powrotem 103, 104, samolot wraca i skręca w prawo. My wciśniemy i wrócimy do funkcji zarządzania i mamy nav. Słuchajcie, tutaj autopilot 1, autopilot 2, autothrottle. Tutaj mamy wysokość, możemy przestawiać między 1000 a 100, czyli po prostu jeżeli mamy na 1133, 32, 31 tysięcy, jak na 100, no to co 100 coraz mniej. Słuchajcie, i ostatnie tutaj mamy jeszcze metric, możemy sobie włączyć i słuchajcie, pokazuje nam wtedy, że jesteśmy na 10 kilometrach i 60 metrach. Pokazuje nam wysokość po prostu w metrach. Co słuchajcie jeszcze? Tutaj jest vertical speed i po prostu możemy, żeby wciskając, utrzymujemy dany poziom lotu, ciągnąc za tą wajchę, ustawiamy na przykład 200 albo 300 albo 1000 stóp schodzenia, vertical speed tak zwane. No i to by było, słuchajcie, wszystko. Prawego EFIS-a nie mam, ponieważ nie używam go. On by tutaj zajmował miejsce, które obecnie zajmuje moja kawa, więc tego EFIS-a prawego nie mam. Ja używam EFIS-a lewego kapitana plus autopilota. Tutaj mamy Honeycomb Bravo przepustnicę i słuchajcie, na przykład tutaj dźwignia klap i pokazane 3 światła. Światła tylnego podwozia, przedniego, obecnie na czerwono, czyli są schowane. Ja przy tej prędkości teraz nie pokażę Wam, jak zmienia na zielono, bo jakbym wysunął przy tej prędkości, to by urwało podwozie i bym je zniszczył. Słuchajcie, tutaj mamy specjalne nakładki od firmy ProDeskSim ze Stanów Zjednoczonych. I słuchajcie, tutaj na przykład Engine 1, tylko że one działają, słuchajcie, ja ich nie zgaszę. Nie zgaszę po prostu, nawet jak lekko pociągnę, to one się nie zgaszą. Żeby zgasić, trzeba dać do góry i dopiero do tyłu.
Tak działają wszystkie przyciski, tak działają na autopilocie i tak działają tutaj, żeby przypadkowo nie przesunąć. Tutaj mamy silnik 1, silnik 2. Słuchajcie, tutaj mamy na przykład od spoilerów. Możemy spoilery uzbroić, możemy spoilery rozbroić. Tutaj jak są uzbrojone, to jest biała kreska, po tym wiemy, że są uzbrojone. Chowamy. Słuchajcie, tutaj mamy trymer. Z tej strony ciężko widać, ale są klapy. Klapy podnosimy też do góry i przesuwamy. Klapy nie da się ruszyć tak, żeby ktoś nie przestawił niechcący. Trzeba pociągnąć dźwignię do góry i dopiero dać w dół. Słuchajcie, tutaj specjalne od przepustnicy specjalne dźwignie do Airbusa A320. Mam też do tego zestawu zestaw od Airbusa A350. On wygląda trochę inaczej. Pokażę Wam go też tutaj. Słuchajcie, mam też od Airbusa A380, wtedy mamy 4 przepustnice, ponieważ Airbus A380 posiada 4 silniki. Przepustnica Honeycomb Bravo jest o tyle fajna, że posiada 6 tych potencjometrów, więc nawet możemy mieć 4 silniki i do tego klapy oraz spoilery. I słuchajcie, nie brakuje nam tego miejsca. Dlatego wybrałem Honeycomb Bravo. Słuchajcie, tutaj na górze są przyciski od nawigacji, znaczy od nawigacji, od autopilota. Normalnie w Cessnie używam ich do autopilota. Heading, Nav, Approach, Ref, Alt, Vertical Speed, IAS. I słuchajcie, w Airbusie A320 mam je przypisane do świateł. Tutaj mamy pierwsze się świeci, dlatego że mamy włączone światło Nav Lock. Trzecie się świeci, drugie to są Wings Lights, czyli światła skrzydeł. Je mamy zgaszone. Trzecie to jest beacon zapalone i czwarte zapalone to jest strobe. Słuchajcie, dlatego są zapalone, ponieważ to są światła aktywne na wysokości przelotowej. Światła landing lights, nose light czy światła turn off nie są dostępne, więc one są zgaszone. Słuchajcie, na górze mamy radio i ono się dzieli na górną i dolną część. Na każdej części możemy ustawić, co chcemy. Tutaj teraz jest COM1 i na dole transponder.
W innych samolotach typu Cessna możemy mieć COM1 tutaj, COM2 tutaj. Możemy mieć tak samo transponder. Tutaj jest do przerzucania całości. Tutaj ten mniejsze pokrętło do przerzucania setnych. No i tutaj przyciski pomiędzy standby a aktywnym trybem. Słuchajcie, no i tak by wyglądało cały ten system. On się sprawdza naprawdę dobrze. Ja z niego jestem bardzo zadowolony. No i teraz słuchajcie, przejdziemy do raderów, które są pod biurkiem. Radery od firmy WinWings z amortyzatorem. To jest ta droższa wersja z amortyzatorem. To jest amortyzator. I słuchajcie, oczywiście mają funkcję naciśnięcia, czyli hamulca, czy funkcję sterowania. Ja teraz nie chcę tego robić, dlatego że lecę, więc nie będę tego robił. Słuchajcie, mamy też tutaj taką wajchę, którą możemy zablokować i wtedy radery służą jako radery od śmigłowca. Radery są bardzo fajne, wyjątkowo ciężkie, wyjątkowo dobrze się trzymają wielkości prawdziwego samolotu, więc uważam, że jak najbardziej zakup wart tej ceny. Słuchajcie, nie będę Wam już tego pokazywał, ale posiadam, jeżeli zwróciliście uwagę na Honeycomb Bravo przepustnicę, posiadam jeszcze Honeycomb Alpha, czyli wolant do sterowania samolotami z wolantem. Teraz lecimy Airbusem i używamy joysticka. Jeżeli latam Cessną, używam wolantu od Honeycomba, czyli Honeycomb Alpha i słuchajcie, właśnie na wolancie wtedy latam. To są na przykład nie tylko General Aviation samoloty, ale też na przykład Boeingi, które mają wolanty. Wtedy też korzystam właśnie z Honeycomb Alpha. Dobra, tak wygląda moje centrum. Na co dzień widzicie je z górnej kamery, jak ja je obsługuję. Dzisiaj mogliście przyjrzeć się dokładniej, jak ono wygląda. Jeżeli chcielibyście takie coś skonstruować, wystarczy wejść na stronę ProDeskSim, Honeycomb, WinWings czy inną, której tutaj sprzęty pokazywałem i po prostu sprawdzić sobie aktualne ceny tych produktów. Słuchajcie, jeżeli robi się to po kolei i stopniowo dokupuje kolejne rzeczy, Można przeżyć te ceny, szczególnie że firma WinWings, która znajduje się w Chinach, słuchajcie, naprawdę tanio wypuszcza teraz te rzeczy, bo słuchajcie, jeżeli kiedyś takie MCDU kosztowało 3-4 tysiące złotych, jak było robione metodą ręczną, tak teraz, słuchajcie, za takie urządzenie wystarczy dać 1/3, 1/4 tej ceny i słuchajcie, mamy wtedy to. Więc naprawdę ceny dzięki firmie WinWings, która zajmuje się tym na szerszą skalę, ceny zjechały i to bardzo, bardzo mocno. Dzięki wielkie za oglądanie. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. Będę Wam bardzo wdzięczny. No i chciałbym bardzo podziękować moim wspierającym, dzięki którym te filmy powstają, dzięki którym obecnie byłem w stanie zakupić Train Sim World 6 w wersji Deluxe Edition. Bardzo Wam za to dziękuję. No i co? Widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!